Przed nami druga część tematu dotyczącego wielokątów foremnych. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami tekstowymi.
I never really know what's going on.
W tym zadaniu wiemy, że dłuższa przekątna sześciokąta foremnego ma 2 cm. Mamy obliczyć obwód tego sześciokąta. I tutaj wrysowałam już sobie sześciokąt foremny i w sześciokącie wyróżniamy dwa rodzaje przekątnych. Jedna, która łączy dwa bliższe boki, jest ona tą krótszą i mamy tę, która wychodzi trochę dalej, zaznaczona jest na zielono. Kolejna znowu byłaby pomarańczowa, bo łączy dwa wierzchołki, które są bliżej siebie. I mamy takie dwa rodzaje przekątnych. Podali nam tą dłuższą i teraz jest to dość istotna informacja, bo jak wrysujemy sobie wszystkie długie przekątne i wiemy, że każda z nich będzie miała 2 cm, to zauważymy pewną prawidłowość, która jest zarezerwowana właśnie dla trójkąta równobocznego i dla sześciokąta, bo taki sześciokąt został utworzony dzięki temu, że skleiliśmy ze sobą 6 identycznych trójkątów równobocznych. Jak to jest w trójkącie równobocznym? Wszystkie boki mają taką samą miarę. I jeśli nasza przekątna w sumie ma 2 cm, tutaj jest środek naszej figury foremnej, to każda z tych części idąca od wierzchołka do środka i od środka do kolejnego wierzchołka będzie miała dokładnie połowę długości tej przekątnej i w naszym przypadku będzie to po 1 centymetrze. Czyli mamy trójkąt równoboczny i każdy bok naszego trójkąta ma 1 cm. Dzięki temu wiemy, że każdy pojedynczy bok naszego sześciokąta również będzie miał 1 cm. Dzięki tym wszystkim informacjom możemy obliczyć sobie obwód. W naszym sześciokącie foremnym mamy 6 takich samych boków i jeśli je ze sobą wymnożymy, otrzymamy całkowity obwód równy w tym przypadku 6 cm. I warto zapisać odpowiedź, bo była to forma krótkiego zadania tekstowego i wtedy mamy zadanie zakończone. W kolejnym zadaniu przedstawiony na rysunku dziesięciokąt foremny został podzielony na 10 przystających, czyli identycznych trójkątów równoramiennych. Jakie miary mają kąty tych trójkątów? To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, jaką miarę ma kąt wewnętrzny dziesięciokąta foremnego zaznaczony tutaj. Pierwsza ilustracja, którą widzicie, jest podana w zadaniu. Druga to jest moja pomocnicza. Wymazałam po prostu ten kąt alfa, żeby on tutaj nie zaburzał tego, co chcę teraz policzyć. Po pierwsze, zajmiemy się tym, że w każdym kole, w każdym okręgu możemy wyróżnić kąt pełny. Kąt pełny ma 360 stopni. I teraz nasz kąt pełny został podzielony na 10 jednakowych kątów. I jak podzielimy sobie 360 na 10 części, to każda z tych części poprzez skrócenie zera będzie miała 36 stopni. Czyli w tym miejscu każdy z tych kątów będzie miał 36 stopni. I jeśli skupimy się teraz na trójkącie, takim pojedynczym trójkącie, który jest równoramienny, w zadaniu nam powiedzieli, że z ramiona tego trójkąta mają takie same miary i na pewno będzie to trójkąt równoramienny, to możemy sobie doliczyć jeszcze, jakie kąty są przy podstawie. Teraz będziemy korzystać właśnie z tego trójkąta. W każdym trójkącie suma miar kątów wynosi 180 stopni. Zabieramy 36 stopni, bo tyle było przy wierzchołku łączącym dwa ramiona. I jak sobie wykonamy odejmowanie, to zostaje 144. To jest łączna suma dwóch kątów, tych zaznaczonych na zielono. I aby dowiedzieć się, jaką miarę będzie miał jeden kąt, to będziemy sobie dzielić jeszcze ten wynik przez 2. I 72 stopnie to jest właśnie miara tego pojedynczego kąta. Ja sobie wpiszę tutaj, może alfa nie, bo już było, to niech będzie gamma i gamma, czyli kąt gamma ma 72 stopnie. I pierwsze pytanie, jakie miary mają kąty tych trójkątów? Tu mamy na to pytanie odpowiedź numer 1. Miary tych kątów w tym trójkącie to 72, 72 i 36 stopni. Teraz przechodzimy do tego kąta, który został tutaj zaznaczony. I jak się tak dobrze przypatrzymy, to zobaczymy, że nasz kąt alfa składa się z dwóch kątów, które były tutaj obliczone jako gamma, bo w każdym trójkącie każde dwa kąty będą właśnie miały 72 stopnie. Każde te dwa przy podstawie, czyli ten kawałek i ten też będą do tej zasady należały. I dzięki temu wystarczy pomnożyć 72 stopnie razy 2 i wyjdzie nam, że kąt alfa ma 144 stopnie i będzie to odpowiedź na drugie postawione pytanie. Tu jest odpowiedź na to pytanie, tutaj jest odpowiedź na to pytanie. Wierzchołki pewnego wielokąta foremnego leżą na okręgu o środku S i mamy tutaj już ten okrąg narysowany. Tutaj jest środek, dopisujemy S. Wiemy, że cięciwa i trzeba sobie przypomnieć, czym była cięciwa. Cięciwa to jest taki odcinek, który swoje końce ma położone właśnie na naszym okręgu i najdłuższą cięciwą będzie ta przechodząca przez środek. I załóżmy, że to jest nasze A i nasze B. I ta cięciwa jest jednocześnie bokiem naszego wielokąta. Pytanie brzmi, jaką miarę ma kąt wewnętrzny tego wielokąta? I tutaj może dorysujemy sobie jakimś innym kolorem połączenia punktów, które mamy podane i kąt ASB. Pamiętamy, że środkowa litera sugeruje nam, gdzie będzie nasz kąt. Ona nam tutaj go wyznacza, czyli przy wierzchołku S będzie kąt, którego poszukujemy. Wiemy tylko tyle, że jest to jakiś wielokąt. Dało się go pewnie opisać na okręgu, skoro ten okrąg się pojawił. Nie będę go kończyła, bo my za bardzo nie wiemy, ile będzie w tym wielokącie boków. Czyli musi to działać dla jakiegoś dowolnego wielokąta, a to jest dodatkowa informacja, że będziemy pracować trochę na niewiadomych. I teraz patrzymy sobie, że tutaj jest kąt alfa. I gdybyśmy wiedzieli, ile jest kawałków, tak jak było w poprzednim zadaniu, że wiedzieliśmy, że powstały nam trójkąty, tutaj też mamy trójkąty równoramienne, ponieważ zbudowany jest ten trójkąt z dwóch promieni i podstawy AB, czyli ten trójkąt jest równoramienny i wiemy też, że w takim razie przy podstawie ma dwa kąty takiej samej miary. To skupiając się właśnie na tym trójkącie, bo my nie wiemy, ile ich tutaj dookoła jest, to mamy takie informacje, że kąt beta i kąt beta i kąt alfa to razem tworzą 180 stopni. Jeden kąt alfa ma 180 stopni minus dwa kąty beta. I teraz dorysujemy sobie jeszcze jeden taki trójkąt. I to jest zadanie bardzo podobne do tego, co było poprzednio. Tutaj dobudujemy jeszcze betę i jeszcze raz betę i powstanie nam kąt wewnętrzny. I nieważne, ile byłoby tych trójkątów, to kąt wewnętrzny, czyli ten, o który nas ostatecznie pytali, będzie miał wielkość 2 bety. I teraz jak to równanie sobie trochę inaczej zapiszemy, czyli zostawimy po lewej stronie dwie bety, to będzie 180 minus alfa. I w ten sposób wyznaczyliśmy sobie kąt wewnętrzny oraz to, w jaki sposób można opisać kąt alfa. A w odpowiedzi, bo ona jest dla nas najważniejsza, wpisalibyśmy, że ten kąt ma miarę 180 minus alfa. Przed nami ostatnie zadanie na dzisiaj. Mamy kąt wewnętrzny pewnego wielokąta foremnego i ma on 170 stopni. Pytanie brzmi, ile boków ma ten wielokąt? To jeśli nie pamiętamy wzoru, musimy zacząć od trójkąta. Przypominamy sobie, że przy trzech kątach wychodzi nam 180 i każdy pojedynczy kąt będzie miał 60. Przy czworokącie mamy o 180 więcej i każdy pojedynczy kąt będzie miał 90 stopni. Następnie mamy pięciokąt foremny i tak będziemy sobie dodawać te nasze 180 stopni. Mamy 540. Jak sobie podzielimy na 5 kątów, tym razem to będzie 108, czyli zbliżamy się wielkimi krokami do 170. Tutaj dodajemy sobie do 540 kolejne 180 stopni, mamy 720 i pojedynczy kąt będzie miał 120. Wychodzi na to, że jesteśmy coraz bliżej celu, dodajemy kolejne i mamy siedmiokąt już 900 stopni. Jak sobie rozdzielimy Tym razem 900 na 7 równych kawałków, to wychodzi nam 128 i tutaj był ten taki nie za ciekawy ułamek, jeśli pamiętacie z ostatniego filmu. Jeśli nie, to sobie teraz go doliczymy i mamy tutaj wykorzystane, jak sobie 128 pomnożymy razy 7, to mamy wykorzystane 896, czyli zostają nam 4 kawałki z 7 stopni i idziemy dalej. Będziemy mieć tym razem 1080 do podziału w ośmiokącie foremnym i będziemy mieć tutaj 135. Jesteśmy coraz bliżej, ale małymi kroczkami idziemy. Można było oczywiście sobie tutaj przeskoczyć, nie trzeba było liczyć wszystkich po kolei, ale jeśli ktoś z Was nie widział poprzedniego materiału, to tutaj będzie miał takie szybkie, małe przypomnienie. I w dziewięciokącie foremnym mamy już 140. To zróbmy sobie przeskok na przykład do dwunastokąta. I jeśli chodzi o dwunastokąt, to musielibyśmy sobie dodać 180 i byłby dziesięciokąt, 180 i byłby jedenastokąt i dwunastokąt ma 1800 i jak podzielimy to sobie na 12 kawałków, to nadal wychodzi za mało, bo 150. To przeskoczmy sobie teraz do piętnastokąta i znowu musielibyśmy dodać 180, żeby mieć trzynastokąt, 180, żeby mieć czternastokąt i kolejne 180, żeby mieć piętnastokąt foremny. I dzielimy sobie na 15 kawałków i nadal mamy za mało. I tak byśmy jeszcze musieli kilka prób zrobić, bo mając już te 2340, dodając 180 i dodając 180, to przeskoczylibyśmy do 17 kąta foremnego i tutaj każdy pojedynczy kąt miałby ponad 158. Już tutaj będę tę wartość wpisywała w przybliżeniu, nie bawiąc się ułamki zwykłe. W przybliżeniu to będzie 0,8 stopnia, czyli nadal jeszcze trochę nam brakuje do tego 170 stopni. Ale w ten sposób również można sobie to doliczyć. I jaki jest drugi sposób? To jest wzór. Wzór był poprzednio i dzieliliśmy przez n, czyli przez liczbę tutaj boków czy kątów naszego wielokąta. Było na pewno 180, bo to jest baza wyjściowa. Było mnożenie i było n minus 2. I my znamy wynik. Wiemy, że po policzeniu tego wyszło 170 stopni. Jak sobie wyliczymy mnożenie nawiasu, to mamy 180 n minus 360. Możemy nawet tutaj sobie już zrobić razy n, żeby nie mieć ułamka. I mamy teraz przeniesienie na lewą stronę niewiadomych, na prawą stronę wiadomych. Zostaje nam tutaj 10 stopni n, tutaj nam zostaje 360. Jak podzielimy przez 10, to n będzie równe 36. To sprawdźmy sobie, czy to byłby 36-kąt i sprawdźmy sobie to tutaj na piechotę. Musielibyśmy sobie dodać tak 18, 19, 20 i potem tak aż do 36, jeszcze 16, czyli 19 180 musielibyśmy jeszcze ze sobą dodać, dołożyć do tych 2700, otrzymalibyśmy wtedy 6120 i trzeba byłoby to podzielić na 36 równych kawałków. I jak nie wierzycie, to sprawdźcie sobie na kalkulatorze, czy wyjdzie Wam prawidłowo, bo mi właśnie tak wyszło 170 stopni. I wiem, tutaj mam sprawdzone pierwszą i drugą metodą. Jak widzicie, ta pierwsza jest o wiele bardziej czasochłonna. Przy 17 byliśmy, już nam się wydawało, że jesteśmy bardzo blisko, bo te odstępy przy tych pierwszych wartościach były duże. Przeskok o 30 stopni, potem o 18, potem o 12 i się zmniejszały te przeskoki. Te różnice były coraz mniejsze, dlatego aż z 17 do 36 trzeba byłoby liczyć i zajęłoby to całkiem sporo czasu. Dlatego polecam zapamiętanie tego wzoru. On czasami też pojawia się na egzaminie i wtedy po prostu jest wielka zagadka i trzeba liczyć na piechotę, zabierać sobie ten cenny czas. Jeśli chodzi o podpunkt B, to praktycznie wystarczy dobrze spojrzeć na podpunkt A, żeby odpowiedzieć na to pytanie, czy istnieje wielokąt foremny o kącie wewnętrznym 130 stopni. I patrzymy sobie, że tutaj po drodze 130 to mieści się między tym 128 i 4 siódme kątem wewnętrznym, a 135 stopni. Czyli ten kąt, który nam podali, Jest gdzieś po środku i oznacza, że w odpowiedzi zapiszemy, że taki wielokąt foremny po prostu nie istnieje. Tutaj mamy siedmiokąt foremny, tutaj mamy ośmiokąt foremny, a po środku nie mamy 7,5, 7 3/4 wielokąta, jest po prostu albo 7 kątów, albo 8, nie ma kawałków, czyli taki trójkąt, wielokąt foremny po prostu nie istnieje. W kolejnym temacie będziemy obliczać pola prostokątów i jednocześnie pola kwadratów, bo każdy kwadrat jest prostokątem i przypomnimy sobie zasady dotyczące zamiany jednostek pola, czyli to, czego za bardzo nie lubicie.
I never really know what's going on.